Szkoląc różne firmy, czy stacjonarnie, czy online, często spotykam się, że pokazuję jakąś funkcjonalność na Allegro, która jest już od lat, a dana firma, dany sprzedawca o tym nie wie. Dzisiaj postanowiłem zebrać takich 6 funkcjonalności, starszych i nowszych, które właśnie czasami budzą takie wow wśród sprzedawców, że nie wiedziałem o tym, to może być coś ciekawego, może mi to pomóc w tym, tym, tym czy tym. Także zapraszam. Ok, pierwszą taką funkcjonalnością, pierwszą taką nowością generalnie jest dość nowy, świeży panel Allegro Analytics, który znajduje się w Sales Center, tak? Czyli teraz Allegro Analytics dzielimy na takie dwa analyticsy, że tak powiem, czyli jeden mamy w Sales Center, jest to ta nowsza wersja, no i też możemy przez stronę internetową, jak wpiszemy sobie Allegro Analytics, to nadal ta strona internetowa działa i tam możemy sobie przeglądać te dane. Natomiast w tym nowym Allegro Analyticsie, jak sobie wejdziecie w po prostu standardowy raport, w te pierwsze podsumowanie, to tutaj jak sobie zeskrolujecie trochę stronę w dół, to jesteście w stanie na przykład sobie sprawdzić, ilu sprzedawców jest w danej kategorii, ilu jest aktywnych sprzedających, aktywnych kont, czyli takich, które w danym okresie, które sobie zaznaczyliśmy w tym podsumowaniu danego raportu, tacy, którzy przynajmniej jedną transakcję w tym okresie wygenerowali. I co ciekawe, możemy sobie też te metryki porównywać rok do roku i sprawdzać, czy dana kategoria i podkategoria rośnie, czy maleje. Więc to jest taka pierwsza funkcjonalność, którą no jest dość nowa, nie wszyscy o tym wiedzą, a ciekawe wnioski, takie jak tu przed chwilą podałem, można sobie z tego wysunąć. Ok, kolejną ciekawostką, to już jest od jakiegoś czasu, natomiast w ostatnim czasie też mocną furorę zrobiłem tym podczas na przykład naszej objazdówki, gdzie spotkaliśmy się prawie z 200 firmami w różnych miastach w Polsce. Ta ciekawostka polega na tym, że pewnie jak wiecie, też jako kupujący spotkaliście się kiedyś z chatbotami. Na Allegro też jest taki chatbot, nazywa się chatbot Alina i co ciekawe, dopóki ja jako sprzedawca go nie wyłączę, czyli jak sobie nie wejdę w ustawienia komunikacji, czyli nie przejdę sobie tutaj, rozwinę sobie ustawienia komunikacji, dopóki ja sobie tu nie wejdę i tego checkboxa nie odznaczę, to chatbot może odpowiadać na wiadomości od kupujących do mnie, tak? No i oczywiście możecie sobie pomyśleć, że chatbot odpowiada tylko na te wiadomości, na które zna odpowiedź, czyli status przesyłki, dostawy i tak dalej, i tak dalej. Natomiast od jakiegoś czasu zauważyliśmy, że też odpowiada na inne pytania na podstawie danych z oferty. Często odpowiada błędnie, przez co tracimy tą konwersję, czyli tracimy tego klienta. Więc tutaj rekomenduję, że jednak, zwłaszcza jeśli macie albo jakieś własne chatboty z jednej strony, albo macie chociażby autoresponder, albo już często odpowiadacie szybko na te pytania klientów, to żeby tego chatbota w ustawieniach komunikacji, tego chatbota allegrowego sobie wyłączyć. Kolejna rzecz dotycząca aktualności zmian. Wszelkie aktualności zmiany mamy w tej zakładce Help Allegro, czyli tam pomoc dla sprzedających. Natomiast musimy pamiętać o tym, że niektóre z nich nie są widoczne tutaj na świeczniku, jak wejdziemy w artykuł, tylko są widoczne dopiero po przejściu w regulamin. Czyli zobaczcie, dopiero w momencie, jak klikniemy sobie zobacz dzisiejsze zmiany w regulaminie i dany link sobie uruchomimy, czyli na przykład tutaj, możemy zauważyć, że coś się zmienia, czyli na przykład w tym przypadku jakaś tam jednorazowa opłata została zwiększona, czyli ta minimalna prowizja, tak? No ja to, co zwykle sobie robię, no to po prostu staram się te wszystkie zmiany, ten plik ze zmianami pobierać, wklejać sobie do czata GPT i tutaj sobie te nowości i zmiany analizować, odpytywać tego czata GPT o zmiany w regulaminie na podstawie tego pliku, który mu tutaj zaimportuję. Kolejna rzecz, też dla części z Was być może oczywista, dla części nie, to jest kwestia skuteczności wysyłki. Część z Was nadal ma problem z tym, że Allegro przewiduje ten czas wysyłki krótszy, niż Wy jesteście w stanie rzeczywiście go zrealizować, niż Wy deklarujecie. No i tutaj w zakładce jakość sprzedaży, skuteczność wysyłki jest opcja wyłącz dostawy szybsza niż moja deklaracja, tak? Czyli po prostu w momencie, gdy Wy ustalicie, że to będzie 3 dni, to Allegro nie ma prawa zrobić tak, że będzie dostawa jutro na Waszej ofercie, że będzie taki komunikat, więc to jest też taka ciekawostka dla części z Was, jak mówię, oczywista, dla części być może nie. Kolejna rzecz to są zestawy ofert, tak? Czyli jesteśmy w tej zakładce i też to, o czym musimy pamiętać, no to Allegro te zestawy tworzy też automatycznie. Ja akurat na tym koncie nie mam takich automatycznie stworzonych zestawów, to jest konto demonstracyjne, natomiast warto w tą zakładkę zajrzeć, bo czasami jest tak, że te zestawy automatyczne są predefiniowane przed tymi utworzonymi ręcznie, czyli zakładając, że na przykład ta kamerka internetowa, może nawet sobie w nią wejdziemy, akurat nie będzie tutaj widać zestawu, natomiast jeśli założylibyśmy, że ta kamerka internetowa ma zestaw, czyli tu ma zestawy, no to pierwszy zestaw, jaki będzie się wyświetlał kupującemu, to nie będzie ten, który ja utworzę ręcznie, tylko to będą zestawy automatyczne które utworzyło Allegro. No ten automat nie zawsze działa dobrze, więc jeśli widzimy, że jest jakiś zestaw, który patrząc na to, jak klienci dobierają sobie nasze produkty, jest nietrafiony, warto po prostu w tym miejscu też go wyłączyć. Też oczywiście możemy napisać do Allegro, żeby w przypadku naszego konta nie tworzyło tych zestawów automatycznie i to też częściowo ten problem jest w stanie rozwiązać. No i ostatnim, szóstym zagadnieniem są Allegro ceny, czyli w dużym skrócie Allegro, inaczej może nawet, sprzedajecie produkt, nawet tą kamerkę, dajmy na to za te 100 zł powiedzmy. Allegro to, co może zrobić w ramach programu Allegro Ceny, to nadal zapewnić Wam przychód 100 zł, czyli w momencie, gdy sprzedacie ten produkt, dostaniecie 100 zł na powiedzmy konto, natomiast kupujący może tutaj widzieć cenę 85 zł, nie? Czyli Allegro to, co robi w ramach programu Allegro Ceny, to obniża ceny dla kupujących, a Wam daje dalej to samo. No i oczywiście z perspektywy większości sprzedawców jest to dobra informacja, Wy dostajecie tyle samo, kupujący ma taniej, czyli takie win-win i wy wygrywacie i kupujący. Natomiast w momencie, gdy jesteście producentem, w momencie, gdy w ten czy w inny sposób chcecie po cichu te ceny na rynku regulować, no to w momencie, gdy wasi dystrybutorzy korzystają z programu Allegro Ceny, to może dochodzić mimowolnie do tego, że część tych produktów będzie sprzedawana poniżej jakiegoś progu cenowego. Więc też jeśli chcecie, to tutaj macie możliwość zrezygnowania z programu obniżki cen i możecie też delikatnie, powiedzmy, zarekomendować to komuś innemu. Oczywiście oficjalnie wiemy, że zmowa cenowa jest niezgodna z prawem, więc tylko informacyjnie Wam o tym mówię. Jest też takich informacji, o których warto pamiętać dużo więcej. Dzielimy się nimi w zamkniętej społeczności, gdzie, tak jak widzicie tutaj, członkowie właśnie tej społeczności otrzymują raz w tygodniu takiego maila, gdzie mamy informacje o nowościach Allegro, co się zmienia, czyli takie krótkie podsumowanie, o czym powinniście pamiętać w danym tygodniu, bo co tydzień wysyłamy właśnie takie maile. Są lekcje tygodnia, gdzie na przykład właśnie informujemy, co działa w naszym przypadku na kontach, które obsługujemy i tak dalej, i tak dalej. Są jakieś inspiracje, przykładowe narzędzia do wykorzystania i tak dalej, i tak dalej, więc warto dołączyć do zamkniętej społeczności. Link zostawiam poniżej, gdzie tam do tej zamkniętej społeczności można się zapisać. Jeśli ten materiał był dla Was pomocny, zostawcie łapkę w górę, a jeśli interesuje Was, z jakich strategii, z jakich trików korzystają najwięksi sprzedawcy, obejrzyjcie rekomendowany materiał. Tymczasem dziękuję za dzisiaj i do następnego. Hej!